Pytanie numer dziewięć. Question number nine. Who announces the Australian of the Year Awards on the eve of Australia Day? Czyli kto przedstawia Australijczyka roku w Dniu Australii? A. The Prime Minister, czyli minister. B. The President, czyli prezydent. Or C. The Queen, czyli C. Królowa. The right answer is A. The Prime Minister, czyli odpowiedź prawidłowa A. Minister. Pytanie numer dziesięć. Question number ten. All Australians must obey the laws except, czyli wszyscy Australijczycy powinni przestrzegać prawo oprócz A. Laws made by local governments, czyli A. Przez lokalnych gubernatorów, B. Laws made by the state and territory parliaments, czyli B. Stanowych i terytorialnych parlamentarzystów, or C. There is no exception, all laws must be obeyed. Czy może C. Nie ma wyjątków, wszyscy muszą przestrzegać prawo. The correct answer is C. There is no exception, all laws must be obeyed. Czyli odpowiedzią prawidłową będzie C. Nie ma wyjątków, wszyscy muszą przestrzegać prawo.